Hej! Witam na następnej mojej wycieczce rowerowej, tylko dzisiaj jest szaro, buro i ponuro. Zatrzymałem się jak zwykle nietypowo. Tym razem jestem bardzo blisko przejścia Ladenhin, tak? Proszę, w tamtą stronę. W tamtą stronę jest Ladenhin, przejście graniczne. No i szaro, buro i ponuro. Nie wiem, czy dzisiaj będę gdzieś jeździł daleko. Jestem trochę zmęczony, ale zobaczymy. Czas pokaże i kilometry. Gdzieś tu się trzeba przejechać, ale gdzie? Teraz mam zrobione już 15 km. Bardzo słaba średnia, maksymalna prędkość 33 km na godzinę. 15 km mam zrobione, a godzina jest 11:23. Ojejku, jejku. Tylko nie pada, ale jest taka... To nie jest deszcz, tylko tak wilgotno, no. Wilgoć jest duża i w ogóle. Jedzie się i się zaraz jest się mokrym całym. Dobra, przejedziemy się kawałek. Tymczasem do następnego ujęcia.
It's man on Mr. Handsome, out sailing around the world. He's a pirate, always wasted, and the captain of the Pearl. His vocabulary is extraordinary, pirate English is what a let's really go. Yo ho, a pirate's life for me. It's man on Mr. Handsome, out sailing around the world. He's a pirate, always wasted, and the captain of the Pearl. It's man on Mr. Handsome, out sailing around the world. He's a pirate, always wasted, and the captain of the Pearl. He's the master, he's a bastard, he's a liar and he's plaster. Drink up me eyes, yo ho, and the pirate's life for me.
Zatrzymałem się za już wioską Ladenchin. Ladenchin, nieważne. <clears throat> Zatrzymałem się, muszę się przebrać troszeczkę, muszę wrzucić coś na siebie jednak, bo ta wilgoć i taki delikatny chłodek dają się we znaki. A będę jechał w tamtą stronę. O tam. Tam za chwilę będą takie zjazdy. A zjazdy, no to nie góry, tak? Ale trochę tu zjazdu będzie. No dobra, lecimy dalej.
It's a man on Mr. Handsome, out sailing around the world. He's a pirate, always wasted, and the captain of the Pearl. His vocabulary is extraordinary, pirate English is what let's really go. Yo ho, a pirate's life for me. It's a man on Mr. Handsome, out sailing around the world. He's a pirate, always wasted, and the captain of the Pearl.
Właśnie sobie podjechałem. Jestem na pięknej, otwartej przestrzeni. Szaro-burej i ponurej. <laughs> Ale trudno. Tutaj był podjazd. Tak jak widać, proszę. Dosyć fajny ten podjazd jest. Można się na nim zmęczyć. Można się zasapać, zadyszeć. A w tą stronę tutaj no dalej się jedzie. Ale tutaj jest kierunek, też można się kierować w tą stronę, jak tu jadę. Krackow i tamte okolice. Tędy też można, tak, jak najbardziej. Bardzo fajne tereny. Bardzo ładnie te tereny wyglądają, kiedy jest już wiosna, kiedy wszystko kwitnie, kiedy jest zielono, ciepło. Ale dzisiaj też nie jest tak źle. Zaczyna być coraz lepiej. Dobra, to teraz spróbuję wam pokazać, jak to ja podjeżdżałem, chociaż krótki odcinek.
I've got the reach and the teeth of a killing machine with a need to bleed you when the light goes green. Best believe I'm in the zone to be. From a yin to my yang to my yang to Z. Put a grin on my chin when you come to me, 'cause I'm weird, I'm a one of a kind, and I'll bring death to the place you're about to be. Another river of blood running under my feet.
I podjechałem! Było trochę ciężko, ale się dało. Dało się. Serio? To jakoś dzisiaj nie mam jakiejś weny twórczej w ogóle. Ojejku. No zero. Jakoś dzisiaj słabo. Znaczy słabo siłą może nie, ale słabo w ogóle z moim jakimś takim wyobrażeniem, co by tutaj opowiedzieć i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia. Ale myślę, że dam radę. Znaczy ja dam radę. Mam zrobione 19 km. O, to jest jedyny <laughs> ratunek teraz, żeby o czymś opowiadać. Godzina 2 minuty jechałem, średnia 18,71. No, maksymalna 46, no bo tutaj się leciało trochę. A godzina, która jest teraz? 11. O, właśnie, jestem ciekawy, jak jest jeszcze jedna opcja, zapomniałem. O, kurczę, aż dziwne. 5,9 stopnia, ponad 5 stopni na plusie. Nie czuję się tego. Lecim dalej. Jak się jedzie, to jak nie ma mrozu, to wszystko tutaj obok, te pola, to jest po tej stronie i po tej stronie, ładnie to zaczyna pachnieć. Naprawdę. Bardzo ładnie. Już nie jest wszystko, znaczy jest zmrożone, ale nie aż tak. I pierwsze takie trochę zgniłe, ale zapachy jednak są.
Hej! No dobra, już się trochę ogarnąłem. Przejechałem teraz takim mostem przez autostradę, tak? Tam jest autostrada. Widać? Widać, nie? Autostrada. Przejechałem i teraz spróbuję się kierować w stronę Storkow i Bock Windmühle. To jest coś takiego tu, o. Storkow 6,6 i Bock Windmühle 5,9. Było widać? Było widać. To lecimy. Hej! <laughs> Jestem już tak. Miałem jechać na Storkow, tak? Do Storkow jest 2,8 i te Bock Windmühle jest 2,1. Proszę zobaczyć. Storkow 2,8 i Bock Windmühle 2,1. To jest w tamtą stronę. Droga jak zwykle piękna, zajebista. Tak, no bo tu troszkę tylko kawałek, a tam dalej już jest ładnie. Jest dobrze, można jechać, ale nie, ja jak zwykle w ostatniej chwili zmieniam sobie decyzję i jadę tam prosto. Tam prosto się jedzie do Penkun. Więc tak sobie stwierdziłem, że może pojadę w stronę Penkun. A co dalej wymyślę, nie mam zielonego pojęcia. Temperatura jest 5 stopni. Kilometry dzienne 27. <clears throat> Czas jazdy godzina 26. Maksymalna 46 na godzinę. I godzina 12:18. Za daleko też dzisiaj nie chcę jechać, chociaż sobota. Ale czasami ja też się trochę mogę gorzej czuć. Jejku, przez chwilę myślałem, że jakiś tam zwierzak stoi. Też mogę się czasami gorzej czuć, więc... Znaczy dobra, no, motywacyjnie. Ale czasami wszyscy mi mówią, że ja motywuję i tak dalej, no bo no, staram się, tak, jak najbardziej. Ale ja bym chciał też od was motywacji trochę dostać. Like, I like. No tak. Dobra, śmigam dalej.
Party people in the house!
Dream a dream, lover, take me in your dream, take me anywhere you please, boy, you're making me scream. Dream a dream, lover, life is just a dream. If you wanna set me free, boy, you're making me scream, making me scream, making me scream.
You gotta dream a little dream.
Party people in the house.
Dream a dream, love and life is just a dream. If you wanna set me free, boy, you're making me scream. Ooh, la, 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 la. You gotta dream a little dream.
Ta droga, chciałem powiedzieć, że to jest super zarąbisty skrót do Penkun. I to często gęsto się śmiga tędy, tylko że to już jest trasa na piękne letnie pogody, bo tu już przez Penkun jedzie się, można jechać później na Schmölln, ze Schmölln jeszcze dalej, to już są dalekie, dalsze trasy. No. Ale najważniejsze są dwa koła, chęci, zaangażowanie, dobre samopoczucie <laughs> i co tam jeszcze? I I like, like. <laughs> I like, żeby było dużo lajków. Jest wtedy duża motywacja. Dobra, lecimy dalej. No i jesteśmy w Penkun. Penkun jest oddalone od Szczecina około 30 paru kilometrów, a tak ściągę mam z tyłu. Do Leknic jest stąd około 33 kilometrów. Także kawałeczek już jest do Penkun, a zwłaszcza w dzisiejszą pogodę. I gdybym to ja był wyspany porządnie, to inna sprawa. A ja jestem po pracy, chociaż sobota, ale z piątku na sobotę też się pracuje. Ale ja nie będę się tutaj skarżył, bo przecież dojechałem. I tak się pokręcimy po tym Penkun. Coś niecoś postaram się pokazać fajnego, ciekawego. Opowiadać nie będę, można sobie wygooglować, zobaczyć i wtedy poczytać, tak? Co Penkun, co w Penkun można zobaczyć. No dobra, śmigam.
Si tu tombes beaucoup trop bas, si tu perds confiance, tourne-toi vers moi.
Feel the wind blow softly through my hair. I'm invincible whenever you are there.
Tout comme un défi, tu te lèves pour aimer la vie. Love life.
Love life. It's you and I. Love life. Si un chagrin casse ta voix, perdu sur les chemins, tends une main vers moi.
I feel the sunshine gaze upon my face. When I hear your voice, I know I'll be okay.
Tout comme un défi, tu te lèves pour aimer la vie. Love life. Love life. It's you and I. Love life. Et pour que tu sois toujours plus, toujours plus fort. Et que le vent de la vie soulève tes ailes, te transporte. Love life. Love life. Love life. Love life.
Oczywiście dalej Penkun będziemy oglądać teraz. Zapraszam.
To jest ta słowiańska brać, lubię dużo pić i spać. To jest ta słowiańska brać, lubię pić i spać. To jest ta słowiańska brać, lubię dużo pić i spać. To jest ta słowiańska brać, lubię pić i spać. Niemiec nie rozumie nas, gdy pijemy wódkę. Anglik chciałby tak jak my, ale z marnym skutkiem. Grek nie lubi robić nic, wolno pijąc uzo. Nam nie wolno mało pić i pracujemy dużo. Francuz delikatny jest, lubi dobre wina. Więcej niż wypiją tam, pije tu dziewczyna. Cleo, Donatan, Enej. To jest ta słowiańska brać, lubię dużo pić i spać. To jest ta słowiańska brać, lubię pić i spać. To jest ta słowiańska brać, lubię dużo pić i spać. To jest ta słowiańska brać, lubię pić i spać. Mówią, że Europa tu i mówią, że jest fajnie, ale kiedy chce się lać, to pójdziesz za stajnię. Mamy kiepskie drogi tu i droga wszystko mamy. Drogi Prezydencie, więc wiesz, dlaczego chlamy. To jest ta słowiańska brać, lubię dużo pić i spać. To jest ta słowiańska brać, lubię pić i spać. To jest ta słowiańska brać, lubię dużo pić i spać. To jest ta słowiańska brać, lubię pić i spać.
Наливаймо, браття, в кришталеві чаші, за Лесю, Катю, все вино ми вип'єм горла наші. Хай вся Європа знає, як ми вмієм бавитись, горілку п'єм, слов'яни ми і ще дівчата наші гарні.
Dobra, zatrzymałem się teraz przy znaku, przy znakach, przy jednym znaku, przy dwóch znakach, żeby wam pokazać mniej więcej, gdzie jestem. Wolliner See 00 metrów. Gartz 28 km. Gartz to jest już ten, w stronę Schwedt jak się jedzie. Ojej, dobrze mówię? Oj, teraz już. Tak, no dobrze mówię. Penkun 2, no to w Penkun byłem, tak? Löcknitz 25, Kratzkow 4,2. Tak to wygląda. A tu jeszcze jest takie miejscowości. Grabkapelle 3 km i Ratinsthal. Będę tamtędy jechał. Jeszcze kawałek mam, teraz jestem na powrocie. Pogoda jest taka, że siąpi, co chwilę mi kropi na kamerę, ale jakoś daję radę. No dobra, lecimy. Ja dzisiaj kończę tą wycieczkę, wiecie? Naprawdę. Siąpi cały czas, brzydko jest. Jestem niedaleko Schwenenz, będę się przebijał przez Schwenenz i tak sobie myślę, że na dzisiaj starczy. Czasami warto troszkę poczekać, bo nie no jest fajnie, no kurczę, fajnie, <clears throat> a zwłaszcza jak jakaś góreczka i jak się człowiek mocniej zmęczy, tak? To wtedy dopiero zaczyna ten, nawet pomimo takiej pogody, bo dzisiaj jest słabo, naprawdę, pomimo takiej pogody to jeżeli jakąś góreczkę się machnie z 2-3 razy i mocno się człowiek zmęczy, to jest coś takiego, że taka robi się lepiej, tak? Pobudzają się te endorfiny, zaczyna być fantastycznie. Ale ogólnie rzecz biorąc jest dzisiaj słabo, kiepsko. Trzeba troszkę poczekać na lepszą pogodę. <laughs> No trudno, no jejku, tak jest czasami. Dobra, śmigam, śmigam do domu. Tymczasem trzymajcie się i do następnego spotkania.